Witajcie, kochane dzieciaki! Mam nadzieję, że cały czas cieszycie się pięknym czasem wakacyjnego odpoczynku. Dzisiaj w naszym odcinku razem z ciocią Lucy będziemy chcieli nauczyć się dwóch pięknych piosenek o imieniu Jezus. Ale zanim, to chcę Wam pokazać piękne prace i listy miłosne, pełne miłości, pełne przyjaźni, które dostałam od dzieci. Pierwszy, taki muzyczny z ptaszkami. I zobaczcie, nawet jest zdjęcie. Bardzo, bardzo dziękuję Amelce, Tymkowi i Teosiowi. Druga praca jest cudownym przedstawieniem Matki Bożej. Moim zdaniem taki wizerunek Matki Bożej jest niezwykle pociągający do kochania. Ona jest piękna, prosta i taka dziecięca. Kolejny rysunek, list pełen miłości. To są postacie z logo Mocni w Duchu. Ja Wam dzisiaj zdradzę, że ciocia Nadia ma na ręce pięknie, pięknie namalowane logo. Dzisiaj sobie sama namalowała. Może nam pokaże. Zobaczymy. Kolejny list jest z bardzo ładnym wpisem. Zobaczcie, jest drzewo. W Ewangelii Pan Jezus często mówi o drzewie. O tym, że wiara jest jak takie małe ziarenko, które rozrasta się w wielkie drzewo. I dokładnie na tym liście jest napisane: a ja się pnę wysoko do nieba. Piękne, bardzo mi się podoba. Tutaj mam taki urodzinowy list od Basi razem z kwiatami, z balonami. Tutaj kolejna próba i pięknie udana przedstawienia Matki Bożej. Zobaczcie. I znowu Matka Boża, uwaga, uwaga, tym razem farbami, którą dostałam od Dali. I Dalia na odwrocie napisała: kocham mocnych w duchu. Piękna ta Maryja. I jej mały braciszek Antoni namalował, zobaczcie, taki rysunek. Ciocia Nadia od razu zgadła, co to jest. To jest miasto, a tutaj nad miastem Pan Jezus i promienie miłosierdzia. Oby tak zawsze było, że nad naszymi miastami jest miłosierdzie Boże, które przyjmujemy. Kolejny list pełen miłości dla cioci Ingi od Lenki. Lenko, bardzo Ci dziękuję. I kwiaty, i rybki, i serce. Wszystko to, co lubię. I ostatnie prace są od rodzeństwa. Popatrzcie, jakie piękne, malowane i naklejane.
Maja i jej dwoje rodzeństwa. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Listy pełne miłości sprawiają mi tyle radości, że jakoś łatwiej mi jest przychodzić do moich przyjaciół i mówić im dobre słowa, bo myślę sobie, że Wy dajecie mi tyle dobrych słów, że ja je biorę i przekazuję dalej. I to jest wspaniałe i tego się uczmy. A teraz uwaga, 3 pytania do Was związane z naszym dzisiejszym odcinkiem, a więc imię Jezus wyśpiewane, wyflagowane. Pierwsze. Kto nadał imię Jezusowi? Czekam na odpowiedź. Kto? Otóż dobrze odpowiedziały te dzieci, które powiedziały, że Bóg. Drugie pytanie. A skąd Maryja wiedziała, jak ma mieć na imię to maleństwo dane od Boga? Czekam na odpowiedź. Od kogo ona się dowiedziała? Może podpowiedź znajdziemy w ulubionej naszej księdze w Ewangelii Świętego Mateusza. Posłuchajcie. Przyszedł do niej anioł i powiedział: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. A więc anioł powiedział Maryi, jak będzie miał na imię jej syn. A skąd Józef wiedział? Czekam na odpowiedź. Te dzieci, które powiedziały, że też od anioła, odpowiedziały na szóstkę. Posłuchajcie. Oto we śnie ukazał się Józefowi anioł pański i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. Zobaczcie, jak Pan Bóg wspaniale posyła anioła, aby cały świat dowiedział się, jak ma mieć na imię nasz Pan i Zbawiciel Jezus. I dzisiaj, będąc tak blisko naszego sanktuarium Najświętszego imienia Jezus, nauczymy się pięknego flagowania i gestu wywyższającego imię Jezus. Biegniemy do cioci Lucy. Cześć Lucy!
Cześć!
Słuchaj kochana, czy Ty wiesz, jak ważne są nasze imiona? W ogóle imiona są bardzo ważne. Skoro aż sam Bóg powiedział, jak ma mieć na imię jego syn, to oznacza też, że dla Boga są ważne nasze imiona. Ale czy Ty na przykład, Lucy, wiesz, co znaczy Twoje imię?
Tak, moje imię znaczy niosąca światło.
Ale piękne! To Ty masz niezwykłe zadanie.
Ładnie, nie?
Nadia, a co znaczy twoje imię?
To są <clears throat> dwa źródłosłowy. Jedno to jest delikatność, a drugie nadzieja.
O, to też masz niezłe zadania.
O, to już jest pięknie. Ciociu Inga, a twoje imię co oznacza?
Moje imię oznacza córka bohatera. To też mam niezłe zadanie.
To też nie.
<laughs> Słuchajcie, sprawdźcie, kochane dzieciaki, co znaczy wasze imię i możecie dopytać mamę lub tatę, kto wybrał dla was imię. To są bardzo ciekawe historie. A my teraz chwytamy najpierw za flagi czy za gest? Może za flagi.
Za flagi? Dobrze.
Dzieciaki, więc biegnijcie po flagi i my też idziemy po flagi. Pamiętajcie o lajkowaniu i powiadamiajcie kolegów i koleżanki, żeby do nas dołączali. Za chwileczkę nauczymy się pięknego flagowania, wywyższania imienia Jezus.
Jesteście gotowe, kochane dzieci? Mamy flagi. Przygotowaliśmy dzisiaj z ciocią dla Was flagi w kolorze czerwonym, bo chcemy dzisiaj wywyższać imię Jezus, a kolor czerwony we flagach, już nieraz mówiliśmy o różnych jego znaczeniu, oznacza wszystko to, co wiąże się z krwią Jezusa. Czyli co oznacza? Miłość, przebaczenie. Co jeszcze, ciociu, może oznaczać? Zbawienie. Zbawienie. No właśnie, i chcemy dzisiaj podnosić nasze flagi, podnosić kolor czerwony i całemu światu, wywyższając imię Jezus, te wszystkie rzeczy ogłaszać. Miłość, pokój, wszystko to, co chcemy tutaj dzisiaj wyflagować, wywyższając imię Jezus. Zaczynamy. Będziemy dzisiaj mieli bardzo mało gestów, tylko będziemy je powtarzać kilka razy i to są wszystkie gesty, które już znamy. Zaczniemy od naszej ósemki. Będziemy sobie robić ósemkę i tam w muzyce będą takie, będziemy ją powtarzać w trzech miejscach i ona będzie w różnym tempie. Na początku możemy sobie robić ją wolniej, muzyka będzie troszeczkę wolniejsza, potem będzie szybciej, a na końcu będzie tak bardzo szybko. I chcę Wam dzisiaj pokazać tą ósemkę, że możemy ją robić na różne sposoby. Możemy robić taką dużą ósemkę. Zobaczcie, to też jest ósemka, tylko taka duża, rozciągnięta. Możemy robić taką mniejszą albo taką malutką. Możemy ją robić przed sobą albo możemy ją robić nad głową. Zachęcam Was, że jak będziemy dzisiaj flagować kilka razy tą ósemeczkę, żebyśmy sobie robili ją na różne sposoby. I w piosence będziemy mieli kilka takich momentów, gdzie będziemy po prostu powtarzać imię Jezus. Będzie kilka razy powtórzone Jezus, Jezus, Jezus. I my będziemy robić tak. Na pierwsze Jezus zapraszam Was, żebyśmy po prostu robili gest wywyższenia, czyli wyrzutu flag do góry i opuszczamy. Za każdym razem, jak będzie Jezus, to wyrzucamy nasze flagi do góry W geście wywyższenia. Przećwiczmy sobie kilka razy. Tutaj mamy, pamiętacie, że mówiliśmy sobie nieraz, że mamy szybko do góry, wolno do dołu, albo szybko góra, szybko dół, albo wolno do góry i wolno do dołu. Dzisiaj będziemy mieli wolno do góry i wolno do dołu. Wolno do góry i wolno do dołu. Potem druga zwrotka, będziemy mieli ósemeczkę już troszeczkę szybciej. I na kolejne imię Jezus będziemy wywyższać Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, czyli już robiliśmy kiedyś ten gest, robimy takie koło. Czyli łączymy tutaj flagi, rozkładamy nad głową i tutaj jest ważny nasz wywijasek, bo bez tego wywijaska nam się zaplączą flagi. Czyli krzyżujemy przed sobą, otwieramy i tutaj musimy wywinąć, żeby nam się nie zwinęły. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Wywijamy. Pamiętacie? Góra tutaj. Mówiliśmy sobie, że zaglądamy na zegarek i robimy wywijaska. I jeszcze raz. I ostatni raz. I przechodzimy znowu do ósemki. Idziemy tak, jak będziemy mieli w piosence. Tutaj będzie już bardzo szybko muzyka, więc możemy sobie szybciej zrobić tą ósemkę. I potem na kolejne imię Jezus w piosence zapraszam nas, żebyśmy podnieśli nasze sztandary do góry i przez chwilę zatrzymali się. W takiej pozycji nic nie flagujemy, nie ruszamy rękoma, nie ruszamy flagami, tylko przez chwilę stoimy i wywyższamy i napawamy się tym imieniem Jezus. A później taki gest, chyba jeszcze, on jest chyba nowy, nie robiliśmy go jednak. Przekładamy flagi do jednej ręki i robimy najprostszą rzecz na świecie. Machamy z jednej strony na drugą naszymi flagami. Z jednej strony na drugą, trzymając je w jednej ręce. I to jest taki gest mówiący o tym, że ja chcę ogłaszać całemu światu imię Jezus. Że chcę mówić, zobaczcie, ja tutaj jestem i wam mówię, że Jezus jest królem całego świata i ja chcę to imię ogłaszać całemu światu. I to będą już wszystkie nasze gesty. Będziemy w tej piosence kilka razy powtarzać te gesty. Będzie bardzo dużo razy powtarzane imię Jezus. To będzie proste flagowanie, ale myślę, że bardzo przesiąknięte imieniem Jezus.
Mam taki pomysł, żebyśmy teraz razem z Wami, kochane dzieciaki, tą piosenką, flagowaniem, naszą modlitwą otoczyli wszystkich pielgrzymów, którzy przyjeżdżają do Łodzi, do naszego sanktuarium Najświętszego imienia Jezus.
Sanktuarium. Pięknie. To co, jesteśmy gotowi? Dzieci, jesteście gotowi? Ciocia Nadia, poprosimy o muzykę i zaraz flagujemy.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów. Daj mi zobaczyć Twą twarz, zatrzymać wzrok. Pokój znajduję w Tobie, gdy widzę Ciebie blisko. Jezu, Jezus, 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 Jezus. Daj mi łaskę Twą, bym nie bał się. Daj mi uwierzyć, że mogę czynić cuda w Twoje imię. Jezus, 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 Jezus. Postaw mnie mocno na skale, umocnij mnie, wybieram Cię na zawsze. Jezus, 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 Jezus,
W drugim naszym utworze chcemy pomodlić się naszym ciałem, gestem, piosenką, którą myślę, że bardzo dobrze dzieci znają. Moja droga jest prosta, często to tańczymy i modlimy się tym na mszach, więc dzieci, które znają, to tylko sobie z nami przypomną, a które nie znają, to bardzo szybko się nauczą, bo to jest bardzo prosty, piękny taniec, prawda, ciociu? Tak. Więc zaczynamy. Zaczniemy od refrenu. Wyciągamy swoje rączki do góry i robimy taki ruch do góry i do dołu i robimy dwa kroczki w prawą stronę. Czyli zaczynamy. Raz, dwa i w lewo. Raz, dwa, jeszcze raz w prawo. Raz, dwa, raz, dwa. I teraz rozkładamy rączki i robimy obrót. Dwa, trzy, cztery. I jesteśmy. I jeszcze raz próbujemy. Dwa w prawo, dwa w lewo, obrót. Raz, dwa. W drugą stronę. Jeszcze raz. I będzie obrót. I obracamy się. I teraz robimy tak. Czekujemy nasze paluszki i mówimy, że Jezus jest moim Panem. Moim Panem jest. I na końcu mamy tak, że Jezus jest moim Panem, pokazujemy. I na końcu opuszczamy rączki. Zobaczcie, w jaki sposób. Ciach. Robimy taki zrzut naszych paluszków do dołu. Hop. Myślę, że mamy, ale spróbujmy sobie jeszcze raz z tymi dziećmi, które uczą się po raz pierwszy. Zaczynamy. Raz, dwa. Jeszcze raz. Raz, dwa. Obrót. Obracamy się i mówimy, że Jezus jest moim Panem jest. Ciach. To jest refren. Teraz zwrotka. Ustawiamy sobie nasze rączki tak i pokazujemy drogę. Zobaczcie. Taką krętą bez Pana Jezusa to nasza droga byłaby taka cała w zakrętach, żebyśmy nie wiedzieli, jak chodzić. Ale z Panem Jezusem to jaka jest nasza droga? Prosta. Więc mamy tak. Robimy zawijasek w prawo, w lewo i pokazujemy, że nasza droga z Panem Jezusem jest prosta. Idziemy. Dalej będzie w piosence idąc nią, w sercu radość mam. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kroczki. I teraz co robimy? Bierzemy znowu naszego paluszka, robimy kroczek do przodu, wyciągamy palec i mówimy, nie pomyliłem się. I machamy. Zobaczcie, z przodu nie pomyliłem się, że wybrałem drogę z Panem Jezusem. Cofamy się, nie pomyliłem się. Jeszcze raz. Do przodu i do tyłu. Jeszcze raz mamy od początku. Moja droga jest prosta.
Teraz mamy idąc. Idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Jeszcze raz pokazujemy krętą drogę. Moja droga jest. I teraz zaciskamy piąstki i pokazujemy, że nasza droga jest pewna. Jeszcze raz, zawijasek. Nasza droga jest pewna. I teraz wyglądamy, co jest na końcu tej drogi. I mówimy jedną rączką na prawą stronę, dokładamy drugą rączkę na lewą i jeszcze raz się obracamy i jeszcze raz. Jak mam dalej iść? I znowu idziemy. Przećwiczmy sobie jeszcze raz drugą tą część, że nasza droga jest pewna. Moja droga jest pewna, na jej końcu światło jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. I refren. Jezus, Jezus, jeszcze raz, raz i dwa i obrót. Moim Panem jest. Myślę, że jesteśmy gotowi. Spróbujemy z muzyką.
Ale tam jest jeszcze jeden fragment chyba. Co my na nim zrobimy?
Jeszcze jeden fragment.
Jest i chociaż wciąż upadam, chociaż się gubię, to i tak Pan Jezus mnie znajduje. To jaki my tutaj gest damy?
To my może zrobimy sobie na przykład dwa kroczki w jedną stronę, dwa kroczki w drugą stronę i zaklaszczemy dla Pana Jezusa.
No tak, bo to jest o drodze, super.
Idziemy? To będziemy mieli raz, dwa, klask, raz, dwa, hop, raz, dwa, hop i raz, dwa, hop. I jeszcze raz ostatni i będziemy zaczynać. Jeszcze będzie taki tam fragment, gdzie możemy sobie tutaj zatańczyć dla Pana Jezusa taki szalony taniec. Na początku to będzie piosenki, powiemy Wam kiedy. Zaczynamy, Ciociu?
Zaczynamy. Tą piosenką teraz, kochane dzieciaki, pomodlimy się całym sercem, żeby nikt z nas nie zgubił drogi za Panem Jezusem, żebyśmy zawsze szli za Nim. To startujemy.
Jezus, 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 moim Panem jest. Raz, dwa. Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest Pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Chociaż wciąż upadam, chociaż gubię się, to jednak chcę ciągle iść moją drogą, bo na niej jest prawda, na niej pokój jest, na niej jest moje szczęście, moja miłość. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest.
Jak wspaniale jest wywyższać imię Jezus. I kochane dzieciaki, pytanie do Was. Co oznacza imię Jezus? Możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że wszyscy znajdziecie odpowiedź i już dobrze zapamiętacie. Pamiętajcie o lajkowaniu i do zobaczenia!